Już 21 września zapraszamy na siódmą edycję Biegów Górskich Sanok, która będzie się odbywała jak co roku właśnie na pięknym naszym sanockim skansenie. Jarku, może dwa słowa o trasach.
Do wyboru będziemy mieli 4 trasy, 5, 10, 25 i 50 km. 5 km będzie w wersji biegowej i Nordic Walking z kijkami, a natomiast te trasy 10, 25 i 50 będą to już górskie trasy dla bardziej zaawansowanych biegaczy, którzy szukają mocniejszych wrażeń i na pewno piękniejszych widoków.
Tak więc dla każdego coś dobrego, ale nie zapominamy również o najmłodszych, dlatego że dla dzieci również będziemy organizować biegi. Będą to różne dystanse w zależności od wieku najmłodszych, a dla całkiem najmłodszych w tym roku będzie zupełna nowość, czyli
Biegi dla, raczej raczkowanie dla niemowlaków. Będzie to dystans około 5 metrów, 10, gdzie małe niemowlaczki, które jeszcze nie potrafią chodzić, będą musiały przeraczkować do rodziców i dotrzeć, że tak powiem, do takiej mety.
a nieraz nawet przepełznąć. Tak więc zapraszamy wszystkich już 21 września na nasz sanocki skansen, gdzie będzie odbywała się nasza impreza, start i meta również na skansenie i biegi o różnych długościach, tak naprawdę dla każdego coś dobrego.
Dla wszystkich uczestników są przygotowane bogate pakiety startowe, jak i również dla każdego, kto ukończy bieg, będzie pamiątkowy medal, który będzie właśnie przedstawiał jedną z tych pięknych łemkowskich chat, które tutaj można zobaczyć na sanockim skansenie.
Nie zapominamy również o statuetkach dla najlepszych biegaczy.
Tak.
Będziemy dekorować pierwsze trzy miejsca w kategoriach mężczyzn i kobiet na wszystkich dystansach. Tak więc statuetek też mamy bardzo dużo do rozdania.
I też tutaj taka uwaga, że te statuetki również przedstawiają łemkowską chatę i jest to ręcznie robiona statuetka, więc naprawdę warto powalczyć o tą statuetkę.
Pamiętajcie o siódmej edycji Biegów Górskich Sanok.
Już 21 września.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia.